Dziecko, które ma wyrozumiałych rodziców, wcześnie się dowiaduje, że ma wpływ na własne życie, ponieważ rodzice we właściwych granicach respektują jego wolę. W ten sposób uczy się, że w pozytywnym sensie ma władzę, natomiast dziecko, którego zdanie i potrzeby raczej nie są brane pod uwagę, wykształca w sobie poczucie bezsilności w relacji z innymi. Wcale sobie nie ufa albo ufa za mało, by wyrażać swoje pragnienia i potrzeby, gdyż boi się, że go nie wysłuchają albo że je odrzucą. Ogólnie rzecz biorąc, dzieci uczą się, że są ważne i szanowane dzięki temu, że rodzice ich słuchają i je rozumieją. W ten sposób nabywają szacunku do samych siebie. Dzieci mające wyrozumiałych rodziców zdobywają też umiejętność radzenia sobie z konfliktami, ponieważ mogą się w tym ćwiczyć od małego. Rodzice pozwalają im wysuwać własne argumenty. Dowiadują się również, że mogą mówić nie, a rodzice nie poczują się tym osobiście urażeni, ani nie będą karać dziecka odmową uczuć.